Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzeciego. No i słuchajcie, a za chwilę wybierzemy się do Oxenfurtu, a raczej będziemy robić e, wszystkie zadanka po drodze do Oxenfurtu, a tymczasem czas odwiedzić Lesława i odebrać nasze pieniądze.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
Proszę bardzo. I doświadczenie dostaliśmy i co? pięćset sześćdziesiąt cztery korony, no... Warto było chyba, co? No dobra, słuchajcie, tak więc lecimy do Oxenfurtu i będę robił cięcia, tak? Bo to jest strasznie długa droga. A, a jednak e, chciałbym jeszcze tutaj do wsi Sztygary zajechać, zobaczyć na tablicę. I potem tutaj tę trasą, ewentualnie tutaj może. Takie małe skupisko, to czemu by nie. Dobra, to jeszcze dzisiaj, w dzisiejszym odcinku raczej nie zajedziemy tam. Ale odwiedzimy wsi Sztygary, wieś wsi. <laughs> Wsi Sztygary, co, co to w ogóle <clears throat> znaczy, to ja nie wiem. No, odwiedzimy wieś Sztygary. Wespniemy się tutaj do góry, tak będzie szybciej. Tam gdzieś widziałem wiwernę ostatnio. O, proszę bardzo, jest. Chodź tutaj, piękna. Dobra, nie trafiłem. Całkowicie przypadkowo ją trafiłem, no nie szkodzi. No chyba nie miała z nami szans. A sprzęt się przyda. Chowaj Geralt mieczyk i lecimy dalej w trasę. Wow. Zachód słońca i deszcz. Okej, widzę, że, że mamy małe problemy z koniem. Tak więc wróćmy na ścieżkę bardziej.
Hopla. No i tędy jakbyśmy pojechali tutaj.
Jedź, płotka.
Właśnie, czy tędy w ogóle do wsi Sztygary? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że w drugą stronę, ale chyba tutaj jakbyśmy tym strumykiem chcieli, to byśmy w końcu dojechali. Ale tu mamy ścieżkę.
Dalej.
Pięknie. Ścieżka jest ok. I do wsi chyba tędy. Oj. Nie szkodzi, wszystko działa. Dobra. Czy tędy do wsi? Tak. Jak najbardziej. Bardzo mi to pasuje.
No już, już.
Tam jest miejsce mocy, słuchajcie. Ale chyba tam byłem, co? Tak, ja tam byłem, dobrze. O, nie chciałem schodzić, no dobra. Jak już zszedłem, no to, to już pobiegnę. Dobra, mamy tutaj sklepik, który zaraz odwiedzimy, ale mamy też tablicę. Pach, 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 pach.
Ma problemy? Geralt z Rivii.
Jej, cieszysz się? A tu jest sklep w środku. Witam kupca.
Zsiadłe mleko, jaje, świeże jaje.
Pokaż, czym handlujesz.
No niczym ciekawym. Nie obrażając się oczywiście, kolego. Cztery, no, szału nie ma.
Bywaj.
Okej, ładna chatka. Całkiem ładnie zaprojektowana. No nic. Wsiądźmy zatem na konia. I popatrzmy. Popatrzmy. I proszę bardzo, pierwsze miejsce. Wiecie tak naprawdę, czemu ja to robię, tak? Ja już wam o tym opowiadałem. Zwyczajnie w świecie mamy możliwość zdobycia naprawdę fajnych przedmiotów. Niedźwiedź? A, niech sobie jest. Chyba tam jedziemy. Okej. Hola, hola. Coś tu jest. No dobra, no szału nie ma. No, spodnie myśliwskie.
Jedź, płotka. Jedź. Co tu mamy? Obozowisko bandytów. Jej. Lubimy bandytów, czy nie? No patrzcie, w konia mi strzelał, no. Chyba się palisz, kolego, co? Oj, rącka mu spadła. Ojej, oj. Nie planowałem spadać nigdzie na dół. Gdzie jest stąd wyjście? A tutaj, dobra. Ała! Tak nieładnie. Dobra. O, jakieś psy. Nie, no pierwszy poziom, no to, to, to te psy to tam nie poszalejemy z nimi.
Twoja dupa należy teraz do mnie.
O ty mendo.
Wyrwać mu jajca.
Geralt, ogarnij się. Mówiłem, że popękają. Jak wszyscy. Okej, nie załapało. Co jest grane? Aha, to jest do podniesienia. Super, ja chciałem to wysadzić, nie? Nie mam pytań. Po prostu nie mam pytań. Coś tu jeszcze jest, proszę bardzo. Baw się dobrze. Jak mówiłem, tak się stało. Iście wybuchowa impreza. Dobra, zostawmy tę beczkę. Eee, tutaj widziałem dużo ciekawych rzeczy. O, jeszcze jakieś psy. Dobra, najpierw wejdziemy na górę, tak? O, tu mam jakąś drabinę. Drabina, rabina. A możemy wejść tak. Chyba szybciej nawet. Co ty miałeś? Nie chcę tego. Ty pewnie to samo. Dokładnie.
O, wow, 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 to zabolało. Dobra, tu mamy skrzynię. Schematy. Dobra. I jeszcze z drugiej strony coś jest. A, tylko woreczki. No ale jednak, tak? Coś było. Saletra. No nie, ja nie planuję nic. Nic wy, wysadzać w powietrze. Wskakuj, Geralt. Dobra. Jedno miejsce załatwione. Zobaczmy tylko, co tam znaleźliśmy. Jakiś fajny pancerz. Wzmocniona zbroja. Nie piszę jaka. Stwierdzam, że jakaś taka... A zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. Wygląda fajnie. Szkoda, że słabsze. Um, no i co jeszcze znaleźliśmy? W rzemiośle, tak? Słuchajcie, właśnie. E, znalazłem... Znalazłem, uwaga, uwaga, kowala. Tylko problem jest taki, że nie, nie, nie ma odpowiednich predyspozycji do zrobienia nam miecza, ponieważ jest potrzebny mistrz, a on nie jest mistrzem. A co my znaleźliśmy tutaj? No nic takiego widzę. No nic. Idziemy dalej w trasę w takim razie. A dalej w trasę mamy tutaj. Tutaj i oczywiście te dwa miejsca. Dwa, tak. Na pewno to są dwa miejsca. Eee, chodź, konik. Zobaczymy, co tam będzie. Ewentualnie się troszkę przekimamy. To raczej nie będzie problemem oczywiście. A, znowu jakaś burza chyba idzie. A, gniazdo potworów i jakaś skrzynia widzę.
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Uuu, się ich posypało.
I co pasku?
Dobra, ogień wszedł całkiem tak solidnie. No nie wiedziałem, że ich się tyle wysypie, no. Nie przypuszczałbym tego. No i zobaczcie, następne mutageny. Kurczę, jak wcześniej leciało mutageny.
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Teraz od groma tego leci. Hopla. Kurczę, jednak można zbierać. Ale Lipton. A, spodnie topornika. No nie, no buzdyganu to ja nie chciałem podnosić. Rozjemca. Co to jest rozjemca? Mi to... Buzdygan wyrzucił, bo on jest ciężki. Bo on mi tutaj brzmi jak... E, jak... miecz właśnie. Proszę bardzo. No, siedemnasty poziom. I chciałbym jeszcze buty, to znaczy to nie były buty, to były spodnie. Spodnie mam na samym dole. Spodnie topornika, proszę bardzo. Na szesnasty mistrz. E, ciężki rynsztunek. Tyle w temacie. Więcej nie trzeba wiedzieć. No i lecimy dalej, tak? Coś czuję, że to będą same gniazda. Bo są rozsiane w takich miejscach. Ale nam to nie przeszkadza. Zupełnie nam to nie przeszkadza. A dokładnie, kolejne nekery. O kurczę, jaki twardy. Ale wolny. Był wolny. Dobra, wysadźmy. Nie, nie wysadźmy, bo tam jeszcze jest...
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
A, damy radę? Zdążymy, super. Dobra. Miało być śmiesznie i nie wyszło. Kolejny mutagen. Fajnie, czaszki jakieś. Coś z nich pewnie można zrobić. Dobra. O, proszę bardzo, co tam mamy? Jakiś budynek. Werbena. Pasta alchemiczna. Wyglądało tak, jakby ktoś widłami rzucił we mnie. I siarka. No i nic więcej. Eee, taki tam budyneczek. Oczywiście do czwartej. Najładniejsza wtedy jest oprawa. Płotka chodź. I gdzieś tutaj obok mamy dwa następne prawdopodobnie gniazda. Dwa? Tak, dwa.
A idealnie w tamto miejsce. No, któż by się spodziewał, że to gniazdo nekerów, co nie? Dajcie sobie siana, dobra? Ale mnie oklepali, no. Wow! Spokojnie. Strasznie chaotycznie one atakują, masakra. No ale wybite. Pojedzmy i wysadźmy to.
Tędy nekery wykopują się na powierzchnię.
Dobra. Tu mamy jakiś budyneczek. Okej, talerz. No talerz na dużo mi się nie przyda, ale może coś ciekawego jest w środku. Narzędzia czeladnicze, fajnie. A może za szafą? Nic. No dobra, nic tu nie ma. Ale narzędziami nie pogardzę. Dobra, i następny już z buta polecimy. Jest gdzieś w tamtę stronę chyba. Nie, źle biegnę. Troszkę w lewo, dobra. Czyli gdzieś tam. Daleko chyba nie jest. Tak mi się wydaje przynajmniej. A proszę bardzo. Kolejne nekery. No i co? Zaskoczka. Wolę jednak bić wojownika, bo najmocniej nas bije. Pięknie weszło. No i to ja rozumiem.
Ile ja tych pułapek mam? Pułapek, bomb oczywiście. I kolejne mniejsze mutageny, a większych to ja chyba nie zrobię nigdy, bo zrobiłem jeden i na tym się skończyło. Dobra, z ciebie już pozbierałem. Czy nam coś jeszcze zostało? Tylko te dwa miejsca. Ukryty skarb. Zróbmy sobie ukryty skarb i obozowisko dezerterów.
Naprzód!
To będzie gdzieś w tę stronę, tak? Jak mnie mam. No troszkę w lewo. Czyli gdzieś tutaj. Damy radę. Ja nie dam rady. My nie damy rady. A o, tędy chyba jechaliśmy razem z Leto i tutaj w lewo skręcaliśmy. A może i nie. Nie wiem w sumie. Coś tam łaziło. Okej, dobra, jest jednak ten ukryty skarb chyba. O, o tym Mendo. No chodź. Ajajaj. Skarb jest prawdopodobnie pod ziemią. Jak tak patrzę na tę wioskę. Nie sięgło cię? Ale miecz cię dosięgnie już. Proszę bardzo, plaster miodu. No i dobra, tu widziałem skrzyneczkę. Proszę bardzo. Nic. Uła, co tu się stało? No nic. Musiało być niemiło. Wypadałoby też naprawić e, nasz mieczyk srebrny. Ale to za chwilę. Ardem? Proszę bardzo. Okej, co to taka mgła?
Z deszczu pod rynnę. Jakieś zadanie nam się aktywowało. Zaraz obadamy, co to jest. A tymczasem wyjdźmy stąd. O, proszę bardzo, niedługo zada- ten zadanie. Oczywiście nie zadanie, a poziom wbijemy. Zobaczmy, z deszczu pod rynnę. Zapewne poboczne? Nie. Zlecenie też to nie będzie, tak więc poszukiwanie. A, przeczytaj znalezione. No dobra, przeczytajmy i zobaczymy, co tam dalej się podzieje. E, ekwipunek oczywiście. Mm. A proszę bardzo, to chyba to. Przeszukaj schowek. Proszę bardzo. Daleko nie ma. O Jezu, gdzie ten schowek teraz jest? No to poszukiwania schowka. Tylko wiecie co? Mogłem przeczytać, gdzie ten schowek. A, jest coś. Pięknie. Dobra, do dezerterów to już daleka droga nam nie została. Zobaczmy ten pancerz. Chyba jest słabszy. Oj, słabszy, słabszy. Dobra, tak więc naprawmy sobie. Oczywiście ile tu mamy? trzydzieści dziewięć. Um, no dobra. I lecim na dezerterów.
Po oczach, skurwysyna! Zabiję cię! Zabiję cię, mutancie!
Okej. Zapomniałem, że mam Arda. Ojej, oj, trzeba się ewakuować. No cóż. To by było chyba na tyle, panowie. O, miód sobie weźmiemy. No ty masz małą pałkę, to, to nawet nie będziemy rozmawiać z tobą. Udko kurczaka jak najbardziej. No i mamy tutaj skrzynię. Len, paski skóry, bełty jakieś, kusza. Oj, nie wziąłem. Toporek. Słabo, panowie, słabo.
No dobra, Płotka, chodź do mnie. Zobaczmy, czy po drodze jeszcze do Oxenfurtu odwiedzimy jakąś lokację. Oj, nawet bardzo dużo. Tak więc w następnym odcinku odwiedzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lokacji, a raczej różnych miejsc i wtedy udamy się do, już do Oxenfurtu. Mam nadzieję, że po drodze nic nas nie spotka. A tym samym dzięki jeszcze raz za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Piona.